Dzień dobry Państwu, dzień dobry Państwu, witam w piąteczek piątunio. Oczywiście jak mówię piąteczek piątunio, to subskrypcje mi lecą, bo niektórzy z Państwa nie lubią takich zdrobnień, no ale trudno. Piąteczek piątunio, proszę Państwa, no niestety. Dla tych, którzy oczywiście no twierdzą, że tak nie powinno być, ale jest. Piąteczek piątunio, mamy super weekend, super pogodę, proszę Państwa, i bardzo dobrze, że, że no mamy taką aurę. Przed nami, proszę Państwa, jest aura, która będzie wymagała tego, żebyśmy ją, proszę Państwa, wykorzystali. To jest moje oczywiście prywatne zdanie, ale mamy czas do września, bo wrzesień też bywa przepiękny, żeby te parę miesięcy wykorzystać. Oczywiście w miarę rozsądnych cen, które obowiązują, jeśli się gdzieś wyjeżdża na wczasy i tak dalej, ale trzeba to wykorzystać. To jest ostatni moment, proszę Państwa, teraz, żeby znaleźć się w tej pięknej aurze letniej i żeby wypocząć. Tego wypoczynku Państwu najbardziej życzę. Chciałem powiedzieć coś bardzo ciekawego, proszę Państwa. Widzą Państwo tą laleczkę. To nie jest zwyczajna laleczka. Dziękuję pani bardzo Ani z Norwegii, która mi wysłała. To jestem ja. To jestem ja, proszę Państwa. Na szydełku prawdopodobnie była zrobiona. Bardzo dziękuję. To tak miło, jeżeli się coś dostaje od swoich słuchaczy. I z Norwegii dzisiaj przyszła do mnie laleczka. Oczywiście to jestem ja. Ale żeby nie było tak, że jesteśmy samotni, bo powinniśmy żyć w grupach, pani Ania z, z Norwegii zrobiła też e, oczywiście partnerkę dla tej laleczki. E, partnerka jest śliczna, e, jest w krótkiej spódniczce, ma bardzo ładne, zgrabne nóżki i bardzo dziękujemy pani Aniu, mamy parę. Tutaj ona się bardzo tuli do mnie i patrzy się cały czas na mnie. Ja się tym zajmę, tymi laleczkami, ale po vlogu, proszę Państwa. Bardzo dziękuję. To jest naprawdę taki wyraz szczerej, miłej takiej energii, którą się roztacza i to po całym świecie. Także uśmiecham się do Państwa. Dziękuję bardzo, bardzo za, za te prezenty. No bo to Państwo wszyscy tworzycie taką atmosferę, że pani Ani chciało się coś takiego dla mnie zrobić i wysłać z Norwegii tą paczuszkę. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Proszę Państwa, zabieramy się do pracy.
Chcę Państwu powiedzieć, że dzisiaj jest, tak jak wszyscy wiedzą, czwartego czerwca, a czwartego czerwca to Dzień Wolności i Praw Obywatelskich. Prawa obywatelskie i wolność jest bardzo ważna. W związku z tym, jeżeli ktoś czuje, że je ma, to proszę, <laughs> proszę świętować. Jeżeli czujecie się, że macie te prawa, macie wolność, to proszę świętować. Będzie nam bardzo miło. E, proszę Państwa, na pewno nie będzie tych praw świętował pan Mike Pence, były wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, e, który wczoraj e, no, jakby był na takim spotkaniu. To było w stanie, szukam teraz, gdzie to było, w jakim stanie? O, w New Hampshire. W New Hampshire miał spotkanie. Bankiet, proszę Państwa, bankiet i wypowiadał się na temat relacji z panem prezydentem Trumpem. Więc pan, pan Mike Pence powiedział, że rozmawiał wielokrotnie z panem Trumpem, ale nie sądzi, żeby kiedykolwiek doszło do spotkania w cztery oczy. Albo żeby go kiedykolwiek zobaczył. No bo proszę Państwa, w polityce jest jak w życiu. Jest tak, że po prostu czasem ciężko spojrzeć komuś w oczy, prawda? Proszę sobie zobaczyć te sytuacje wszystkie, które ja opowiadałem, jak był piąty, szósty, siódmego stycznia, co Mike Pence zrobił i można się domyśleć, dlaczego jemu jest spojrzeć ciężko w oczy, prawda? Panu Trumpowi. On powiedział, że te wszystkie sprawy dotyczące szóstego stycznia jest według niego mrocznym i tragicznym dniem w historii i oskarżał tam demokratów o używanie wydarzeń tego dnia, by podzielić kraj i przyspieszyć ich radykalny program. No ale cóż, proszę Państwa, pan Mike Pence przyczynił się też do tego, w związku z tym nie rozumiem jego wywodów. Najlepiej, żeby mówił zupełnie o czym innym, żeby zmienił energię wokół siebie, bo widzę, że rzeczywiście ma ogromny problem i wyrzuty sumienia, ale czasu już się nie cofnie, proszę Państwa. Polityka i historia jakby ta została za nami, teraz robi się nowy rozdział. Już do tych czasów się nie wraca, bo ważne jest to, co jest teraz. A to, co się teraz dzieje, proszę Państwa, to bardzo ciekawa sytuacja jest z tym gryzoniem i muszę Państwu powiedzieć, że to jest przepiękna myszka, I bardzo lubię w ogóle zwierzęta. Kocham zwierzęta, sam mam dużo ich, otaczam się nimi. Nie dość, że się pszczołami zajmuję, to jeszcze mam dwa piękne pieski, kury zielononóżki, takie gospodarstwo i doceniam po prostu to, te żyjątka wszystkie, kocham je. Ale proszę sobie wyobrazić, że ta mysz jest myszą polityczną, dlatego że Duńska Komisja Odwoławcza do Spraw Środowiska i Żywności cofnęła pozwolenie środowiskowe dla rurociągu Baltic Pipe, który ma, którym ma popłynąć gaz z Norwegii przez Danię do Polski. Poinformował właśnie wczoraj duński operator systemu przesyłowego Energinet. Polskie M S Z poinformowało, że skutki tej decyzji są analizowane. Według komunikatu spółki Energinet Komisja Odwoławcza do Spraw Środowiska i Żywności uchyliła trzydziestego pierwszego maja pozwolenie środowiskowe z dwunastego lipca dwa tysiące dziewiętnastego roku wydane przez Duńską Agencję Ochrony Środowiska. Sprawa została przekazana do ponownego rozpatrzenia przez ten urząd. Decyzja oznacza, że Duńska Agencja Ochrony Środowiska musi przeprowadzić dodatkowe badania konieczne do oceny, czy inwestycja może zniszczyć lub uszkodzić tereny rozrodu lub odpoczynku różnego rodzaju gatunków zwierząt. Dotyczy to niektórych gatunków właśnie myszy i nietoperzy występujących na obszarze lądowej części planowanego gazociągu o długości dwieście dziesięć kilometrów tylko, który ma przebiegać przez Jutlandię oraz wyspy Fionia i Zelandię. Rurociąg ma być gotowy na dwa tysiące dwudziesty drugi rok na jesień. I widzą Państwo, to jest bezpieczeństwo energetyczne Polski i nieomalże Europy Środkowej. Chcemy się odciąć od Rosji. Ten rurociąg w momencie, kiedy pod, popłynie ropa i gaz rurociągiem Nord Stream dwa do Niemiec, Niemcy przestaną używać rurociągu Przyjaźń, który leci przez Polskę. My stracimy ogromne pieniądze w związku z transferem przez Polskę tego gazu i będziemy chcieli ten rurociąg wygasić. Prawdopodobnie stanie się to wtedy, kiedy uruchomimy uroć-, rurociąg właśnie ten, który idzie z Danii. No ale cóż, teraz, proszę Państwa, stanęły na tej drodze myszy, między innymi nietoperze.
I to się pięknie, jakby pięknie w cudzysłowiu, to się wszystko, proszę Państwa, splata z rurociągiem Nord Stream dwa, z tymi problemami, które ma w tej chwili Polska, energetycznymi, bo chodzi również o elektrownię Turów i tak dalej. No jakby mamy ogromne problemy i te problemy są niezwykle istotne, żeby dać sobie z tym radę, bo wygląda na to, że zaczyna się coś dziać dziwnego, proszę Państwa, i bardzo niebezpiecznego. Chodzi o inflację. Już Główny Urząd Statystyczny, po którym no, nie można się spodziewać, że wypisuje bzdury, bo po prostu no, to jest jakby państwowa instytucja, prawda? I podał, że inflacja z, z miesiąca na pie- miesiąc, jeśli chodzi o ten maj roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego w porównaniu z majem dwa tysiące dwudziestego mamy inflację w tej chwili cztery przecinek osiem procent. To jest, proszę Państwa, bardzo dużo. Jeśli ktoś miał sto tysięcy przez rok w banku, to już ich nie ma, ma można powiedzieć dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Tak tracimy pieniądze swoje ciężkie zarobione. Jeśli do inflacji dodamy wszystkie podatki, które płacimy, to proszę Państwa, można powiedzieć, że pieniądze przeciekają nam przez ręce. To jest bardzo nieciekawa sytuacja. Inflacja zaczyna się pogłębiać. Stopy procentowe w bankach są niemalże zerowe, także tutaj trudno o jakąkolwiek już ingerencję bankową, chyba że na ujemnych stopach. No nie wiem, proszę Państwa, jak, jak do tego podejdzie bank, natomiast sytuacja jest naprawdę nieciekawa. Przestrzegam wszystkich Państwa przed braniem kredytów. To jedno, co mogę mówić, to jest moje prywatne zdanie. Oczywiście e, powinni to Państwo zrozumieć, jeśli ktokolwiek w tej chwili no, jest w trakcie załatwiania jakiegoś kredytu. Przestrzegam, to jest jedna z najgorszych sytuacji, najgorszego czasu, gdzie można wziąć kredyt, prawda? W takiej sytuacji kredytów się nie powinno brać. E, proszę Państwa, jeśli chodzi o ten rurociąg, no to sytuacja jest taka, jaka jest, tak jak Państwu powiedziałem. Natomiast chciałbym w tej chwili przejść do, do tematu, który zelektryzował niedawno wiele osób, wiele.
Proszę Państwa, tak jak Państwo wiedzą, opozycyjny dziennikarz zatrzymany na lotnisku w Mińsku wtedy, kiedy ściągnięto ten samolot z przestrzeni powietrznej, rzeczywiście polski samolot, to znaczy na rejestracjach polskich, pod pretekstem, że jest tam jakiś ładunek na tym, na tym samolocie. No, ten pan, którego wyjęli z tego samo, samolotu, czyli ten opozycjonista białoruski, pan Romek Protasiewicz, no to jest młody człowiek, trzeba powiedzieć, on ma chyba dwadzieścia cztery czy dwadzieścia pięć lat, to jest, to jest młody człowiek, udzielił wywiadu białoruskiej telewizji państwowej i ja wysłuchałem tego wywiadu, patrzyłem się, jak on mówi, bo to było najważniejsze, jak on właśnie mówi, jak się zachowuje i tak dalej. No ale proszę Państwa, jeśli się walczy o swój kraj, to się nie mówi takich rzeczy. No tak mi się wydaje, no może psychicznie nie wytrzymał, ale po jego stronie stanęła Unia Europejska, stanęły Stany Zjednoczone, stanęła Polska, cały świat praktycznie. W tej chwili są sankcje na, na Białoruś. O ostatniej, której słyszałem, to, że nie będzie można przelatywać białoruskim samolotom przez przestrzeń powietrzną Unii Europejskiej. Więc cały czas próbują te państwa jemu pomóc. A on się przestraszył prawdopodobnie, no tak myślę, bo chyba nie, nie zmienił zdania. I proszę państwa, skrytykował i Polskę, i Litwę, i w ogóle wszystkich, i powiedział, że ujawnił informacje w ogóle o środowisku e, opozycyjnym, oskarżał działaczy i media, no tak jak państwu powiedziałem, w Polsce, na Litwie, które wspierają opozycję, zarzucił, że robią to dla własnych korzyści politycznych. No i widzą państwo, i, i mamy pana Romana Protasiewicza, który, któremu wszyscy chcą pomóc, a tu się okazuje, że no, gość po prostu potraktował tych wszystkich, co mu chcieli pomóc, jak to się mówi, no nieciekawie, nieciekawie. No, co tu dużo mówić, no, nie, nie ma co tego komentować, trzeba jakby obserwować tą sytuację, bo <laughs> to jest dziwne, że tutaj no, jakby idzie pomoc międzynarodowa dla tego człowieka, działania dyplomatyczne, a on po prostu w taki sposób zachowuje się do tych, w stosunku do tych, którzy go bronią, którzy chcą go pomóc wyciągnąć stamtąd. No, no to są rzeczy, <laughs> to są, to są rzeczy no, trudne, proszę państwa. Młody człowiek, no, może trudno się, trudno się dziwić, czy, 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 no, ale jednak ja się dziwię, bo w momencie, kiedy mnie by to dotyczyło, no ja bym czegoś takiego nie powiedział, bo za to, za co on walczy, czyli za własną ojczyznę, no Oddaje się czasami dużo więcej niż, niż własne jakby nieskoordynowane wartości, które się zmieniają, proszę Państwa, w, w trakcie jednego lotu samolotem. No taka jest prawda. E, proszę Państwa, chcę Państwu powiedzieć, jeśli chodzi o Polskę, że jeden z największych europejskich graczy na rynku drogeryjnym, niemiecka sieć D M, D M Drogerie Markt, szuka pracowników w Polsce i planuje uruchomić e, sieć sklepów w Polsce. To jest olbrzymia sieć sklepów działająca w trzynastu europejskich krajach. Polska ma być czternastym. E, największej e, z czterech tysięcy sklepów funkcjonuje w Niemczech, dwa tysiące sklepów i firma też działa w Austrii, Czechach, Słowacji, Węgrzech i sukcesywnie się rozwija. E, proszę Państwa, no dlaczego o tym mówię? Dlatego, że największa, jedna z największych znowu korporacji handlowych niemieckich wchodzą do Polski. No i tak już są pozajmowane te, te, te jakby drogerie różnymi tam drogeriami różnych pomysłów i różnych krajów. No, no robi się rynek bardzo, bardzo ciężki i bardzo wąski, taki tight, że, że po prostu ciężko się będzie w nim poruszać innym. No, będą musieli wyjść z czymś tanim i wtedy ludzie zaczną kupować, prawda? No obroty tego sklepu są olbrzymie, bo to jest, proszę Państwa, roczny odbiór, obrót na poziomie prawie dwunastu miliardów euro rocznie. To są ogromne, ogromne obroty. Z, no i zatrudnia sieć ponad sześćdziesiąt dwa tysiące osób, ta niemiecka, także to jest rzeczywiście dużo. No, tak jakby nam sklepów drogeryjnych brakowało. No, tak, taki jest biznes, proszę Państwa. Będą wchodzić tam, gdzie będą chcieli. I chcę Państwu też powiedzieć o największej sieci amerykańskiej, detalicznej Walmart. W czwartek oni zakomunikowali, że do końca roku prawie połowa pracowników w Stanach Zjednoczonych będzie miała od tej sieci darmowe telefony Samsung, żeby ci pracownicy korzystali ze specjalnej aplikacji do stałej komunikacji. No, nie tylko jakby z siecią, ale no w ogóle z pracownikami, z tym, co się dzieje na terenie Walmartu, będą mogli poprosić o godziny wolne i tak dalej. Przygotowana jest po, po prostu jakaś dobra aplikacja. No i rozdają te teraz telefony. Telefony kosztują, bo to ma być e, telefon Samsung Galaxy X-Cover Pro. On kosztuje około pięćset dolarów w Stanach Zjednoczonych, więc mają jakby dostać to w prezencie. No, a chcę, żeby Państwo wiedzieli, że sieć Walmart zatrudnia około jeden przecinek sześć miliona osób w Stanach Zjednoczonych. To jest, to jest, proszę Państwa, sieć ogromna.
Ta sprawa tych telefonów dotycząc, dotyczy w tej chwili około siedmiuset czterdziestu tysięcy pracowników, także i t-, gdzie ta aplikacja będzie oczywiście o nazwie Ja Walmart, będzie możliwość korzystania z tej aplikacji na tym telefonie. Oczywiście korzystanie z telefonów nie jest obowiązkowe. No, ciekawe, tak, ja uważam, że ta aplikacja będzie wiązać bardzo pracowników. Po prostu zarząd firmy wie, co robi. Chce bardziej powiązać, chce mieć ko-, po prostu jakąś komunikację z pracownikami cały czas, no w momencie nawet, kiedy ten telefon będzie się znajdował w domu i tak dalej, i tak dalej. To są pierwsze kroki, proszę Państwa, w tym, w czym wiemy wszyscy. No, chcę Państwu powiedzieć, że informacja przyszła również z Florydy. Z Floryda w tym tygodniu zaostrzyła wymagania, to jest dosyć ciekawe, bo bardzo zaostrzyła wymagania kwalifikacyjne dla osób do pobierania zasiłków dla bezrobotnych. Proszę Państwa, jeśli coś się zaczyna dziać w jednym stanie w Stanach Zjednoczonych, albo jest jakiś pomysł na tego typu historię, o której teraz Państwu powiem, to one są podchwytywane zaraz przez inne stany i inne państwa. A najszybciej to Polska przysłuchuje się, jakby tu jeszcze y, ukrócić i gdzieś jakieś kawałki pieniędzy skąd wziąć. Więc tutaj zasiłku dla bez, bezrobotnych y, będzie zachęcenie ludzi y, dla tych bezrobotnych do podjęcia pracy w obliczu problemów rekrutacyjnych firm, które teraz mają. I, i tak samo mają w Polsce teraz, dlatego że ludzie wiedzą, że październik, listopad, grudzień to może być bardzo trudny okres, dlatego ceny, proszę Państwa, podskoczyły bardzo w czasu w Polsce, bardzo podskoczyły naprawdę, dlatego że ludzie chcą wypocząć przed tym, co, co nas czeka. A co nas czeka, niedługo będę chciał Państwu powiedzieć. Więc no, cała ta sytuacja teraz, która jest na Florydzie, zmusza tych bezrobotnych do poszukiwań, do poszukiwania pracy w hrabstwach powyżej siedemdziesięciu pięciu tysięcy. Musi pięć razy w ciągu miesiąca zgłaszać się, aby korzystać pięć razy z ofert tych. I on musi być, bo jeżeli nie przyjdzie na takie rozmowę, to, to mu zabiorą zasiłek, a w hrabstwach poniżej siedemdziesięciu pięciu tysięcy tylko trzy razy na miesiąc musi się stawić w celu poszukiwania pracy. Także widzą Państwo, no jest jakby, zaczyna się nawet tutaj szukać pewnych oszczędności No szukają wszędzie, gdzie tylko można. Natomiast chcę Państwu powiedzieć z tych spraw międzynarodowych, które się dzieją wokół, że już prezydent Izraela Reuven Rivlin powierzył w środę misję utworzenia rządu Jairowi Lapidowi, przywódcy centrowej opozycji partii Jesh Atid. Lapid będzie miał dwadzieścia osiem dni na sformowanie gabinetu. W przeciwnym wypadku w Izraelu może dojść do kolejnych wyborów parlamentarnych. pięćdziesięciosiedmioletni Lapid otrzymał misję utworzenia nowego rządu. Po tym, gdy sztuka ta nie udała się obecnemu premierowi Benjaminowi Netanyahu. On już nie jest premierem, proszę Państwa, bo miał po prostu jego partia Likud wygrała dwudziestego trzeciego marca wybory, ale nie zdołał uzyskać większości zdolnej do samodzielnego rządzenia i ten dwudziestoośmiodniowy okres na sformułowanie rządów upłynął o północy we wtorku na środę i pan Benjamin Netanyahu nie jest już premierem, to znaczy ma jeszcze takie dwa tygodnie tutaj, jak się coś dzieje, to może tutaj po prostu być traktowany jeszcze na, jako premier, ale w tej chwili jakby premierem już jest kto inny, kto próbuje, próbuje sformułować gabinet. Proszę Państwa, tam oczywiście przy okazji tych wyborów i utraty tego stanowiska przez Benjamina Netanyahu w Iranie zapaliła się e, rafineria ropy i spłonął potężny statek e, w zatoce e, tam przy Iranie. To był statek, potężna jednostka wojskowa, która się zapaliła, bo wiemy, że metale i blachę, blachę można szybko zapalić, więc to się, proszę Państwa, zapaliło, statek spłonął i, i utonął po prostu. <laughs> Więc to są, prawda, ciekawe historie, się zbiegają fakty i te wszystkie fakty się zbiegają, tak jak Państwu mówię, o po kolei. To zawsze jest analogia zbiegu faktów. I oczywiście jak nie z tym, to czymś, z czymś innym. Jeszcze czegoś takiego nie było. Te fakty często można porównać. Jak się coś dzieje tu, to zaraz tu. I one są dosyć podobne. Można je w jakiś sposób powiązać. To jest, to jest bardzo ciekawa właśnie sytuacja, jeśli chodzi o, no w ogóle o Iran, o, o, o Tel Awiw, o Izrael i tak dalej. Teraz sytuacja z tym premierem, tam jest bardzo zaogniony taki, taki, no, takie miejsce na świecie, które, które jest bardzo nerwowe, tak można powiedzieć, ma nerwową tkankę. Proszę Państwa, to coś, co chciałem teraz Państwu powiedzieć, oczywiście bardzo proszę łapki w górę, jeśli Państwo pozwolicie.
Jeszcze raz dziękuję pani Ani z Norwegii za te przepiękne laleczki. To ja przy, przypominam, że to jestem ja, a to jest moja, moja dziewczyna, żeby mi nie było smutno. No jest, jest piękna ta pani, prawda, blondyneczka ładna. I ona się tuli do mnie i jest bardzo wesoło. Dziękuję, szydełkowała pani Ania w Norwegii, jest super. Dziękuję. To jest, to są pozytywne fluidy, które rozsiewamy tutaj wokół nas. Proszę państwa, senator Rick Scott z Florydy, republikanin, przedstawił w środę ustawę, która zakazuje Administracji Bezpieczeństwa Transportu, czyli T S A, żądania od pasażerów podróżujących lotami krajowymi okazywania dowodów szczepienia. Ustawa znana jako ustawa o swobodzie lotu uniemożliwiłaby organowi regulacyjnemu wdrożenie jakiejkolwiek polityki, która pozwalałaby personelowi T S A prosić pasażerów krajowych o informacje dotyczące statusu ich szczepień. Bardzo dobra ustawa, to jest ten republikanin w Senacie Stanów Zjednoczonych i bardzo dobrze, jeśli ta ustawa znajdzie się i przejdzie przez Senat i taka ustawa będzie w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście tu jest szerokie uzasadnienie, które nie będę pa- Państwu czytał, natomiast rzeczywiście te argumenty, które są tutaj uznane, że no ludzie ciężko pracowali, w ogóle ciężka sytuacja, potrzebują teraz swobody ruchu i przemieszczania się i nie komplikujmy tego po prostu. No tutaj już w Unii Europejskiej jest sprawa zamknięta, tu będziemy to mieli i tu będzie skomplikowane przemieszczanie się, także doceniajmy, w jakim pięknym kraju równinnym i górzystym i morskim mieszkamy i zwiedzajmy nasz kraj, proszę Państwa. Będzie piękna pogoda, aczkolwiek są niektórzy, którzy w to nie wiedzą, nie wierzą. Jeden kilka dni temu, to się w Polsce wydarzyło, jeden facet ukradł z altanki sanki. Ukradł sanki. Widocznie on nie wierzy, że będzie ciepłe lato, prawda? Bo, no ukradł sanki. I wszyscy zaczęli mówić, że, że jak się coś takiego zdarzyło, jak ktoś ukradł sanki, to już ciepłego lata nie będzie. Pożyjemy, zobaczymy. Dziękuję Państwu serdecznie, pozdrawiam wszystkich, zapraszam na kolejny vlog. No i cóż, pogoda na pewno będzie. I wykorzystujmy ten ciepły czas, proszę Państwa. Kłaniam się serdecznie, to jest kciuk dla Państwa za to, że ze mną jesteście. Pozdrawiam wszystkich.